Taka moja znajoma do męża tak mówi: tobie jest dobrze, bo ty masz mnie, a ja jestem samotna. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать видел вас я в недобрый час, эти черные очи страстные, очи жгучие, прекрасные. Tu Alosza Awdziejew z Krakowa, pozdrowienia dla mdkTV. Bądźcie szczęśliwi i trzymajcie się.
Dzień dobry. Właściwie wszystko już powiedziałem. No tak. Macie Państwo przed sobą, albo odwiedźcie Dom Kultury, wystawę właściwie z Himilsbachem, bo zdjęcia są jak zdjęcia, no normalnie, ale Himilsbach jest Himilsbach z Mińska. I to jest dla mnie bardzo ważne.
I moje koleżanki, które w 42 roku chodziły ze mną do Dąbrówki i my ciągle nadal żyjemy.
Janek miał właśnie coś takiego w sobie wspaniałego. Tak jak powiedziałem, że był wspaniałym pisarzem, no i bardzo, bardzo zabawnym, wspaniałym też i aktorem, charakterystycznym co prawda, prawda? No bo Janek miał ten swój charakterystyczny głos, ale wystąpił przecież w wielu, wielu filmach. No i chociażby to, że tu się urodził, tu mieszkał, no to ja mogę tylko wam pogratulować, że zrobiliście w hołdzie Jankowi taki wspaniały festiwal.
Basiu, ustalmy jedną rzecz. Kto w tym domu rządzi?
Chłopak?
Chłopak.
Nasz projekt Duchy Poetów z Himilsbachem bezpośrednio nie jest związany, chociaż to był twój przyjaciel, Erneście.
Ze mną był związany Janek, ale ja wiem, czy on jak byłby żywy, czy mnie zaprosił na taki festiwal, nie wiem. Nie.
Ale to była dusza poetycka.
No, nawet pisał wiersze, bo na ogół mówią obecnie o ludziach tylko źle. A ja tu mówię dobrze, bo uważam, że w ogóle lepiej nie pamiętać złych momentów.
Dziękujemy. Marcin Styczeń.
Ernest Bryll.
Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak, tak, tak.
Mimo wszystko rozwijał się, uczył się, napisał bardzo dobre opowiadania.
Ktokolwiek nas spotyka, od niego przychodzi. Tak dokładnie zwyczajny, że nie wiemy o tym.
Tak łaził i trochę nudził. Przychodził i mówił, spałeś u mnie na statku Ludwik Waryński, pożycz 100 złotych.
Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas. No mistrz śpiewa, raz, dwa, trzy. Oj, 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 co się dzieje ze mną. Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas. Oj, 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 co się dzieje ze mną. Oj, oj.